E-learning. Potrzebujesz przeszkolić pracowników z zakresu okresowego szkolenia B H P? A może Twój klient potrzebuje szkoleń dla swoich pracowników? Sprawdź, jak to można zrobić wygodnie, w czasie dostosowanym indywidualnie do każdego pracownika, w dowolnym miejscu, bez udziału instruktora. W formule e-learningowej możesz przeszkolić pracowników zatrudnionych na stanowiskach administracyjno-biurowych, inżynieryjno-technicznych, przedstawicieli handlowych, nauczycieli, a także personel medyczny i osoby kierujące pracą innych, na przykład menadżerów, dyrektorów, kierowników czy brygadzistów. W ten sposób może odbyć szkolenie także każdy pracodawca. Wystarczy odnaleźć właściwe szkolenie, podać ilość osób do przeszkolenia, wprowadzić dane osób mających odbyć szkolenie i dokonać opłaty w koszyku. Dla podanych kursantów zostaną automatycznie utworzone konta i przesłane dostępy do szkoleń online. Każdy z kursantów w wygodnym dla siebie czasie i miejscu będzie realizował szkolenie. Szkolenia są przygotowane w oparciu o obowiązujące przepisy oraz najnowszą wiedzę z dziedziny bezpieczeństwa i higieny pracy. Wiedzę uzupełniają ćwiczenia śródlekcyjne, dzięki którym na bieżąco można kontrolować postęp w przyswajaniu materiału szkolenia. Platforma e-learningowa będzie motywowała uczestników szkolenia do jego ukończenia, przypominając o terminie wygaśnięcia dostępu do kursu. Po zakończeniu szkolenia przez pracownika portal wygeneruje zgodnie z prawem zaświadczenie o ukończeniu szkolenia B H P dla każdego uczestnika szkolenia. Jeśli prowadzisz działalność doradczo-szkoleniową w branży B H P, możesz na etapie składania zamówienia wskazać swoją firmę jako organizatora szkolenia. Dzięki temu wygenerowane przez portal zaświadczenia dla uczestników szkolenia będą opatrzone nazwą Twojej firmy jako organizatora szkolenia. Wystarczy je podpisać, ostemplować i można przekazać klientowi. Jeśli chcesz otrzymać gotowe, podpisane i ostemplowane zaświadczenia, po prostu poczekaj na przesyłkę pocztową. Otrzymasz zaświadczenia o ukończeniu szkolenia w ciągu dwóch tygodni od zakończenia szkolenia. Dodatkowo, korzystając z dostępu do e-dokumentów, możesz także monitorować upływające terminy ważności szkoleń B H P dla poszczególnych pracowników. Na naszej platformie e-learningowej znajdziesz też inne szkolenia, na przykład z zakresu prawa pracy czy umiejętności miękkich. Jeśli jesteś użytkownikiem naszego portalu, dostaniesz informację o najnowszych szkoleniach, które zamieściliśmy na portalu. Szkolenia B H P jeszcze nigdy nie były tak proste. E-specjalista B H P kropka P L.